Gdy ci smutno, gdy ci źle, wejdź na kanał Szanelli, rozweseli cię.
Drink.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la.
Cześć wszystkim, z tej strony Szanella, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zróbcie to teraz, klikając tam na dole w ten czerwony guziczek oraz zaznaczcie dzwonek, by być z moimi filmikami na bieżąco. Pod poprzednimi rymowankami wbiliście 10 tysięcy łapek w górę. Po prostu jestem w szoku i bardzo wam za to wszystko dziękuję. Dlatego dzisiaj dodajemy 10 rymowanek, co daje nam 42 rymowanki. Kochani, i postanowiłam zrobić test taki mały dla was. I tyle, ile teraz będzie łapek w górę, tyle nagram rymowanek. Więc liczę na was, liczę na wasze łapki w górę i pamiętajcie, że to wy ustalacie, ile będzie w kolejnym odcinku rymowanek. Dlatego teraz bez zbędnego przedłużania przejdźmy do filmiku. Lepiej nie wchodź mi w paradę, bo zrobię z ciebie roladę. Kto ty jesteś? Pijak mały. Jaki znak twój? Dwa browary. Gdzie ty mieszkasz? Pod ławeczką. Czym zdobytą? Buteleczką. Uszy słonia, morda konia, nos niedźwiedzia, oczy śledzia, zęby perła, co dwa przerwa, co trzeci wybity, co czwarty zgnity, co piąty wyrwany, a co szósty nieplombowany. Bądź wesoły, energiczny, jak wibrator elektryczny. Siekiera, motyka, piłka nożna, na boisku srać nie można, bo pan sędzia się poślizgnie i językiem gówno liźnie. Jedna baba drugiej babie uwięziła w dupie grabie. Jedna krzyczy, druga wrzeszczy, a grabisko w dupie trzeszczy. Łokieć pięta, nyga nyga, oj kobieto, nie ta liga. Cały tydzień haru haru, a w sobotę myk do baru. Kelnereczki, świzdu gizdu, a pieniądze poszły w... Gdy ci smutno, gdy ci źle, wejdź na kanał Szanelli, rozweseli cię. Klękała na łące baba i strała, trawy się trzymała. Wtedy trawa się urwała i baba się obsrała. Wódka, piwo, dwa balony, ojciec dziecka nieznajomy. Gdyby pszczółka nie bzykała, to by żądła nie złamała. Poszedł żuczek za chałupkę, zdjął majteczki, zrobił kupkę. Coś ty, żuczku, tu narobił? Jam chałupkę przyozdobił. Na górze róże, na dole piasek. Nikt nas nie rozłączy, chyba że taty pasek.
My, dziewczyny z grana paka, pokonamy dziś chłopaka. Pokonamy męski gród, jak podskoczą, damy w dziób. Bo chłopacy to lalusie, im potrzebne są mamusie, by sprzątały, gotowały i pieluszki przewijały. My Little Pony jedzą opony, a gdy się zmęczą, rzygają tęczą. Siała baba mak, nie wiedziała jak. Dziadek wiedział, nie powiedział i za karę w kiblu siedział. Łokieć pięta, stary wuj, wiesz, co małe jest? Twój. Jesteś grzeczna jak aniołek, lecz uparta jak osiołek. A serduszko twoje złe, bo wcale nie chce kochać mnie. Małgosia głośno chlipie, bo jej lekarz grzebie w gębie, bo ma dużą dziurę w zębie. Idę se, patrzę se, a tu glizda leży se. Myślę se, wdepnę se, a ona do mnie ble. O ty, co stoisz przy łóżku, o ty z żelaznym uszkiem, o ty o nocnej godzinie przynosisz ulgę całej rodzinie. Do ciebie biją armatnie wystrzały, a ty wciąż cały i cały, nocniczku mój mały. Czy to burza, czy to deszcz, moja dupa jest the best. Gdzieś daleko w Himalajach słoń powiesił się na trąbie i jajami w skały rąbie. Gitara siema, a co, zębów nie ma? Gdy ci smutno, gdy ci źle, kup se buty w CCC. Czy to puder, czy to puder, czy to szminka, jestem słodka jak malinka. Stoi Ola na poboczu i drapie się po nosie, bo stanęła tuż przy osie. Kocham mamę, kocham tatę, a jak bardziej ich wypłatę. Wyszła baba za chałupę, wystawiła Niemcom dupę. Niemiec myślał, że to smalec i do dupy włożył palec. Wlazła gruszka do fartuszka, narobiła tam jabłuszka. Chcesz mieć jaja jak perełki? Pij codziennie Actimelki. Na górze róże, na dole fiołki, my się kochamy jak dwie pierdołki. Siekiera bimber korek, nie zaglądaj mi w rozporek, bo w rozporku są sprężynki, co działają na dziewczynki. Najadłam się groszku i pierdzę po troszku. W stodole na kuble całują się dwa wróble, a wrona im kracze, nie wolno smarkacze.
Na górze sufit, po bokach ściany. Mój drogi kolego, zostałeś wykastrowany. Ja jestem mądra, a wy wcale i wtedy was pożerę jak świeże rogale. Miłość i boks to dwie sprzeczności. Jedno łamie serce, a drugie kości. Przyjdę do ciebie nago na godzinę 14 i będę u ciebie nagi, nagi na gitarze grać. Trzy winy na świecie to najgorsza męka. Kochać oficera, księdza i studenta. Ksiądz się nie ożeni, oficer porzuci, student zrobi dyplom i więcej nie wróci. Kto ty jesteś? Farmer mały. Jaki znak twój? Koń szczerbaty. Gdzie ty mieszkasz? Pod stodołą. Czym się bronisz? Swoją żoną. Okej, to by było na tyle z tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie kciuka w górę, bo pamiętajcie, że to Wy tym razem wyznaczacie liczbę rymowanek w kolejnym odcinku. Dlatego mam nadzieję, że będzie ich bardzo, bardzo, bardzo dużo i zobaczymy, jaką w sumie razem macie moc. A tym samym ja się z Wami żegnam. Nie zapominajcie o subskrypcji mojego kanału i widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia, pa pa!